Witajcie drodzy widzowie, witam Was wszystkich bardzo serdecznie po raz kolejny u mnie na kanale. Dzisiaj, moi drodzy, będzie wywiad, ale dokładnie kim jest właśnie osoba, z którą będę dzisiaj przeprowadzał wywiad, dowiecie się już za chwileczkę po intrze. I tak, moi drodzy, ze mną jest mój gość Basia. Cześć.
Cześć.
Chcę właśnie przeprowadzić wywiad z Basią, bo, moi drodzy, Basia nie jest zwykłą osobą, jak dla mnie, <laughs> można powiedzieć, tak? Bo Basia jest bardzo taka kreatywna, pomysłowa, zabiegana też, więc zanim przejdziemy do tych konkretów, to może na samym początku, Basiu, powiedz, ile jesteś w Holandii i dlaczego akurat Holandia, a nie jakiś inny kraj, nie wiem, Francja, Niemcy?
<laughs> No właśnie, to też taka dosyć ciekawa historia. W Holandii mieszkam już 7 lat z mężem i z trójką córek. I zadomowiliśmy się tutaj <laughs> do tego stopnia, że rodzina się rozwinęła. Jeszcze mamy dwa koty i pieska. Ale tak wracając do Twojego pytania, to dlaczego Holandia? Mieliśmy tu przyjaciół i przyjeżdżaliśmy tutaj wcześniej na wakacje do znajomych. Mogliśmy zobaczyć, jak wygląda Holandia. Akurat tutaj te nadmorskie tereny bardzo nam się podobało i taki klimat i w ogóle pogoda też była taka cieplejsza niż ta nasza polska. Niby więcej deszczu, ale gdzieś ten jest ta taka aura według mnie no taka cieplejsza. <laughs>
No, tak.
Też mi się wydaje, że to zależy, z jakich regionów Polski pochodzimy. To też jest pewnie od tego zależne. No a ja, że z Małopolski, to tam jest właśnie chłodniej. <laughs> Dlatego to mam takie porównanie.
Okej.
No co jeszcze mogę powiedzieć o tym, że dlaczego akurat Holandia? No tak akurat się poukładało wszystko, że stwierdziliśmy, że trzeba zacząć od początku coś nowego, a że mieliśmy już prawie 40 lat. <laughs> To był też dobry czas na zmianę.
Okej.
Chcieliśmy mieszkać jakby blisko tych znajomych naszych, właśnie blisko Hagi, no ale nasze życie tak się poukładało, że wylądowaliśmy w Tilburgu. Najpierw przyjechał mąż i potem gdzieś ja do niego dojechałam. I byłam taka, no na początku taka przestraszona tego, że jest jednak 100 kilometrów od tych znajomych, ale nie znamy tu nikogo, będziemy tutaj sami.
Tak.
Więc ten lęk gdzieś i ten to był taki górujący. Ale jak zaczęłam Zwiedzać miasto, czy nawet przejeżdżać przez miasto i widziałam właśnie Muzeum Tekstylne w Tilburgu, sklepy, w których gdzieś tam historia tego Tilburga jest pokazywana, że tutaj to włókiennictwo, te tkaniny.
Mhm.
I później kolejne osoby, które gdzieś tutaj poznawałam, głównie Holendrzy opowiadali mi właśnie o tym, jak po wojnie miasto się odbudowało właśnie bardzo szybko dzięki temu, że ta produkcja tkanin była, że te kanały po to właśnie były, że ułatwiły im ten transport i sprzedaż. I tak sobie wtedy pomyślałam, no nie, że to kurczę jest dla mnie to <laughs> miejsce.
<laughs> To jest to, to jest to.
To akurat miało być to miasto.
Tu jednak będą moje korzenie.
No, że ta Holandia i to miasto i tak to wszystko gdzieś mi to gdzieś spasowało. A że z Polski pochodzę też z takiego miasteczka, gdzie też taka historia była przemysłowa. Akurat nie wiem, czy pamiętacie, bo to jeszcze za komuny, stolicę polskich butów, <laughs> Chełmek. No to właśnie z takiego miasteczka pochodzę, więc gdzieś ten klimat też się tak mi wstrzelił bardzo w to, że umiałam się szybko odnaleźć w tym mieście.
Okej. Czyli ci się spodobało, no i do dnia dzisiejszego już
Tak, tak, tak. <laughs> Na tą chwilę, no, na tą chwilę tak.
jesteś zakorzeniona.
<laughs> Jesteśmy tutaj i żyjemy.
Okej. A ile lat już?
7.
7 lat. Okej. No to fajnie. No już to taki, można powiedzieć, taki mały kawał czasu, o, nie?
No już teraz jak tak to 7 to już takie nie jest takie, o tak krótko, <laughs> tylko to już 7 to jest takie, no już trochę jest tutaj, już trochę jesteśmy.
<laughs> Taki większy kawał czasu, o. Tak. No ale widzisz, no przyjechaliście z myślą tak jakby na dłużej, nie? Bo niektórzy mają tak, że wiesz, że mówią przykładowo tak Wiola, nie? Że niby 3 miesiące, a się okazało, że już tyle lat siedzi, nie?
Mhm. Tak, tak, tak.
<clears throat> Przyjechaliście trochę już...
No my przyjechaliśmy już z perspektywą taką, że no dzieci 16, 4 i 2 latka, to już wiedzieliśmy, że dzieci pójdą do szkoły i szybko nie wrócimy, tak? Więc tutaj już była taka perspektywa, no wyjeżdżamy, tak? Taki bilet w jedną stronę.
Tak. No jak się ma dzieci, to już zupełnie inaczej się myśli, jak się przyjeżdża przykładowo samemu, nie? Tam, nie wiem, gdzieś na szklarnię tylko, a na 3 miesiące jadę se, wiesz, a jak się ma dzieci, to już się zupełnie inaczej myśli, no to tak.
Tak, tak, tak. Tak. Dużo osób na przykład, a do pierwszej klasy są tutaj, a potem dzieci do Polski wracają, no nie, żeby zacząć tą szkołę, edukację w Polsce.
Tak.
No to zależy właśnie. No dziś jesteśmy tutaj, a za niedługo nie wiadomo, gdzie będziemy.
No, nie wiadomo, co przyniesie przyszłość, nie?
<laughs>
<laughs>
Na jakiej planecie? <laughs>
<laughs> Też nie wiadomo, nie wiadomo, nie wiadomo, co tam, jak daleko się ten, nie? Jak już teraz żyjemy w świecie, gdzie samochody jeżdżą same na przykład, nie? To nie wiesz.
Jak się będziemy poruszać, gdzie będziemy mieszkać, nie?
Teraz nie ma nic pewnego, można powiedzieć, nie?
Mhm.
No ale tak, wracając ogólnie do całkowitego tematu, czyli <laughs> na ziemię właśnie, no, bo byliśmy przed chwilą gdzie indziej, to Basia prowadzi szkołę szycia.
Na ziemię. <laughs>
I jest to fajne, bo to jest coś też takiego nietypowego.
Nazywa się to Hopsalala. I teraz jeszcze moje pytanko jest, dlaczego akurat nazwa Hopsalala?
<laughs> Hopsalala. Hopsalala to w sumie ten taki nazwa mojej działalności powstała jeszcze w Polsce, ponieważ już gdzieś tam jako mama tych młodszych córeczek po prostu zaczęłam w domu szyć. A że z dzieciakami taka słynna zabawa jest, <laughs> że łapie się je za rączki <laughs> i robi hopsalala. <laughs>
A, i stąd się wzięło, ty pomyślałeś sobie, że taka nazwa będzie chwytliwa.
No, nawet powiem Ci, nie, no może nie, że chwytliwa, ja się długo zastanawiałam nad tą nazwą, bo taka pierwsza moja taka nazwa jeszcze nie w dokumentach, tylko przy działalności to było takie właśnie decyzja, jak tą nazwę zmienić i tak dalej. Bo moją pierwszą nazwą takiego rękodzieła, które tam gdzieś sobie w domu robiłam i fotografowałam i wrzucałam na Facebooka, to było właśnie rękodzieło, które nazywałam Pat and Vet. To było od imion moich dwóch córek. Dlatego, że to w sumie z myślą o nich otworzyłam tą firmę i że dla nich będę szyła, nawet nie firmę, tylko po prostu chciałam jako takie wspomnienie z mojego dzieciństwa, że babcia uszyła mi lalkę i mówię, jak w końcu teraz będę miała czas, żeby tym moim dzieciom coś uszyć.
Okej. Mhm.
I to był taki przekaz i nawet nie planowałam wtedy, że z tego będzie Hopsalala, że to będzie firma, że gdzieś będę w tym miejscu, w którym jestem. W ogóle takich planów na samym początku nie było, po prostu takie gdzieś przyszło do mnie, że chciałabym, żeby moje dzieci miały tą lalkę i to uczucie takie, które ja do tej pory mam, taki sentyment do tej lalki, że ona była taka nieidealna, nie jakaś tam druga, ale uszyta i właśnie no taki,
Mhm. No tak, mówisz właśnie, jak widziałeś, że babcia uszyła, to było takie twoje, powiedzmy, nie wiem, takie ciche marzenie, nie? Żeby samemu coś takiego zrobić, żeby to osiągnąć, żeby właśnie taka lalka z twoich rąk też wyszła, nie? I później jak to zrobiłaś, no to czułaś się troszeczkę taka, nie wiem, zadowolona, spełniona.
tak. No, powiem Ci, że też moja mama szyła, jest też z wykształcenia, moja mama jest krawcową. Także pewnie wypiłam, jak to mówią, z mlekiem matki. <laughs> Gdzieś tam talent. Też mama, no też mi mama opowiada, że też szyła lalki, tylko ona to właśnie tak jakby pracowała wtedy, to się nazywało chałupnictwo.
Gdzieś tam te nici poszły.
I też właśnie w ten sposób pracowała, że szyła te lalki. No ja tego akurat nie pamiętam, bo musiałam być naprawdę mała wtedy, że gdzieś tych etapów nie kojarzę.
Mhm.
Ale to też jest właśnie ciekawe, że akurat, no nie, taki sentyment do tego jakby powrót do korzeni, że gdzieś taką miałam potrzebę. No i Hopsalala, <laughs> ja całkiem co innego, ale to jest po prostu powiązane wszystko. I Hopsalala to już taki był pomysł w momencie, kiedy stwierdziłam, że już jest taki moment, że mogę zarejestrować firmę, że może ta firma mieć już ma jakby takie <coughs> swoich jakby klientów i tą grupę docelową, bo ja pracując w Polsce jeszcze właśnie u siebie, to gdzieś tam te moje drogi się tak potoczyły, że ja już wysyłałam do Anglii moje produkty.
Okej.
I do kilku takich rękodzielniczych, nie wiem, może zatrzymam się na chwilę, bo nie wiem, czy ten, czy...
Nie, spoko, mów, mów.
Tak? Okej. I do kilku rękodzielniczych sklepików na terenie Polski wysyłałam już moje prace. Miałam też takich stacjonarnych klientów. No, łatwiej mi było w Polsce jakby to rozwinąć się, z tego względu, że jakby wszyscy mnie już znali. <laughs> Gdzieś tam wszyscy w tej miejscowości już mnie znali, więc łatwiej mi było powiedzieć, słuchajcie, a ja szyję, no nie? I to gdzieś ta poczta pantoflowa gdzieś szybciej poszła.
Tak, się przebić tak jakby, nie?
Mhm. A tutaj w Holandii jednak ta droga taka była troszeczkę dłuższa, bo tutaj mnie nikt nie znał. <laughs>
No, zgadza się. Wiem to z własnego doświadczenia, nie?
Świat się też zmienił.
<laughs>
Tak, świat się też zmienił, wszystko było jest jakby w internecie, także też trzeba było zacząć to pokazywać troszeczkę inaczej.
Tak.
No i też z innego punktu, tak, z innego poziomu, już też wiedziałam, co potrafię, że już to szycie już mi wychodzi i tak dalej. No i też musiałam sprawdzić tutaj grupę docelową tego klienta i też to nie było takie proste. I tak naprawdę okazało się, że ludzie pytają mnie tutaj o takie bardziej tematy usługowe, czyli o skrócenie spodni, o przeróbki, o różnego rodzaju produkty dla dzieci, gdzie ja jakby tego nie robiłam, bo ja najchętniej właśnie szyłam zabawki, lalki, te moje tulipany.
Mhm.
Wolę takie rękodzieło artystyczne, rzeczy, które po prostu mają taki inny styl. Najczęściej są to rzeczy, które mają długie nogi, <laughs> takie hopsalące, <laughs> żeby pasowało do hopsalali.
Takie hopsalala, żeby było.
Także długa łodyga gdzieś tam, no to musi się po prostu gdzieś tam sentymentalnie też ze mną zgadzać. Albo takie rzeczy, które są takie szczęśliwe, dają takie coś fajniejszego, takie w odczuciach. Takie rzeczy po prostu z serca dla mnie są takie wartościowsze. No i jak inne osoby pytały mnie o różne takie rzeczy, no to musiałam odmawiać.
Mhm.
Albo też pytałam inne osoby, czy coś takiego robią, czy kogoś takiego znają, gdzie można taką osobę odesłać. No i okazało się, że tak naprawdę no nie ma, nic się nie dzieje, nie <laughs> ma takich osób w ogóle. I wtedy też się tak narodził taki pomysł, żeby po prostu no, szukać te osoby, szukać te kreatywne osoby tutaj w tej społeczności w Holandii, w tej naszej polskiej społeczności w Holandii.
Mhm.
Na początku prowadziłam warsztaty razem z Holendrami w Baselarze. Tam też i dla Holenderek, i takie polsko-holenderskie warsztaty.
Okej.
I tylko COVID to po prostu zamknął, ale to też było takie bardziej, siadałyśmy przy stole i szyłyśmy po prostu igła, nitka i szyłyśmy różne takie rzeczy.
Okej. Mhm.
Także takie były początki. No później przyszedł COVID, także w ogóle te metamorfozy u mnie to tutaj były po prostu jak <laughs> wybuch wulkana. <laughs> Na chwilę po prostu zastygał i znowu trzeba było działać, nie? Także też w COVID-zie rozpoczęłam tą właśnie kolejną działalność, czyli Akademię Kreatywnego Rozwoju, gdzie wspierałam kobiety w budowaniu swoich właśnie takich marek, pomysłów na siebie, coś, co mogłyby, czymś, co by mogło się wyróżniać tutaj na rynku, tak?
Mhm.
Bo czasami to takie to, co jest bliżej nas, nie zauważamy, tylko widzimy w kimś innym.
Więc to jest też takie ciekawe, że w tej akademii poznałam właśnie dużo ciekawych dziewczyn i tak też stworzyłyśmy taką fajną grupę. No i cały czas to kontynuujemy, tylko w tej chwili już na żywo, spotykamy się dalej, w sumie 4 razy do roku.
Mhm.
Organizuję takie wydarzenia dla dziewczyn, gdzie to jest, czy tam Dzień Kobiet, Dzień Kreatywnych w czerwcu, Andrzejki i takie spotkanie noworoczne.
Tak.
Także to są takie jakby kwartalne spotkania. Chciałabym, żeby one były częściej.
Właśnie wyprzedziłaś moje pytanie, bo chciałem właśnie o to zapytać, nie?
<laughs> Tak? Chciałam, żeby były częściej.
O te kobiety kreatywne, czy jak to, ten, no jakoś tak to, tak?
<laughs> Tak, tak, tak.
Być kreatywną?
Mhm.
Nie, jak?
Jestem kreatywna.
O, jestem kreatywna, tak.
Mhm. No to jest takie hasło, gdzie ja się czuję po prostu, że jestem taką kreatywną osobą, bo nie zajmuję się tylko jakby szyciem. Ja też jestem z zawodu jakby technikiem obuwnikiem, więc uczyłam się tego, jak powstaje obuwie.
Mhm.
I dla mnie jest łatwiej gdzieś tam wejść w taki proces, jak coś powinno powstać, no nie? I to nie tylko przedmiot, ale też człowiek, no nie? I ten rozwój człowieka, że my na każdym etapie gdzieś tam swojego życia potrzebujemy tego rozwoju, żeby po prostu nie popadać w takie, no nie, niefajne momenty życiowe, <laughs> czy tam w depresję, bo to też jest taki, no nie, gdzieś tam no ma na to wpływ nasze życie, że brak rozwoju wpływa na to, no nie, jak my się zachowujemy.
Tak. No ale to właśnie jest właśnie fajne u ciebie, dlatego też między innymi przeprowadzam z tobą wywiad, bo tu u mnie na kanale są głównie osoby, z którymi ja przeprowadzam wywiad, które robią coś więcej niż zwykłe osoby, bo fajnie właśnie o tym powiedzieć i nagłośnić to, właśnie, że ty nie dość, że właśnie szyjesz, masz tą firmę, to właśnie robisz też spotkania właśnie dla kobiet. Jeżeli właśnie jakieś kobiety są tutaj w Holandii, które nie mają, powiedzmy, nie wiem, żadnego pomysłu na siebie, o tak to nazwę, no to wtedy możesz się na przykład z tobą skontaktować i w tym momencie ty jej powiesz, kiedy mniej więcej będzie organizowane właśnie jakieś spotkanie.
Mhm.
No i ta grupa kobiet może się spotkać właśnie i tam różnego rodzaju rzeczy robicie, nie? Z tego co wiem, to tam właśnie było na przykład zumba była, było szycie, były jakieś tam chyba kolorowanki, czy coś tam takiego, coś tam robiliście.
Tak. Tak, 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 mandale kolorowałyśmy.
No, także to jest wtedy ten czas wypełniony faktycznie, nie jest to, że przychodzicie tylko i pijecie kawę i sobie gadacie, tylko faktycznie kreatywnie właśnie spędzacie ten cały czas.
Mhm. Tak, i to jest ciekawe, że my się spotykamy i to nie jest tak, że wszystkie jesteśmy z branży jakby tam rękodzielniczej, tylko są i dziewczyny, które gdzieś tam w social mediach pracują, czy są fotografkami, czy na przykład mają salony fryzjerskie, sprzedają kosmetyki, czy zajmują się takim pośrednictwem sprzedaży. Także po prostu jest dużo różnych osób, które gdzieś od artystek po normalne takie zawody, też właśnie w branży kreatywnej, <laughs> bo to jest bardziej taka branża kreatywna.
Mhm. Tak.
Sama gdzieś tam kiedyś próbowałam robić sobie i komuś paznokcie, czy tam kleić rzęsy, włosy, o, też to próbowałam, gdzieś te etapy też miałam za sobą, ale też w poszukiwaniu właśnie siebie i tego, co chciałabym w życiu robić, gdzieś to myślę, że każda kobieta gdzie tam jak ma taką potrzebę głębszą spełnienia się, to gdzieś tego szuka.
Wracając do tych warsztatów szycia, to nigdy nie pomyślałam, że będę uczyć szycia i tu był taki moment dla mnie, gdzie po prostu zawsze jak dziewczyny mnie pytały, a zrobimy jakieś warsztaty szycia? Nie, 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 ja uszyć szycia nie będę. <laughs> Bardziej się gdzieś widziałam no, w organizowaniu tych warsztatów, takich spotkań, żeby sobie coś tam gdzieś podłubać, porobić i fajnie sobie pogadać przy tym. No ale przyszła taka grupa docelowa gdzieś po prostu dziewczyn, które o, naucz nas szycia, my też byśmy chciały i tak dalej.
Mhm.
No i w tym roku było tak dosyć intensywnie, że bardzo dużo tych szkoleń zrobiłam 1 do 1. Bardzo mało pokazywałam to w internecie, bo nie chciałam więcej tych osób przyciągać. <laughs> I gdzieś ten mój profil jakby zastygł i takie było, no nie, że sobie zastanawiałam się, czy z zewnątrz jest to widoczne, że ja coś robię, czy nie robię. No ale i tak dostawałam takie komentarze, że a, bo ty tak dużo robisz. I tak sobie pomyślałam, kurczę, no nawet te social media w tym momencie, w którym nawet nie działają, to i tak gdzieś tam ta poczta pantoflowa już działa i ci ludzie i tak przychodzą, bo wiedzą, że jednak coś się dzieje.
Tak.
Więc w tej chwili właśnie za tydzień, 28 września, bo nie wiem, kiedy będzie opublikowany ten film, który teraz, ten wywiad ze mną teraz.
On będzie teraz w sobotę.
W sobotę.
Czyli 28.
8. No widzisz, no to właśnie w ten dzień zaczynamy z dziewczynami już klubik szycia. Na tą chwilę ten klubik szycia będzie raz w miesiącu, będziemy się spotykać już cyklicznie, daty są już wcześniej z góry jakby zaplanowane, więc to też jest taki nowy, nowy projekt, ale już taki systematyczny.
Mhm. Czyli dziewczyny mogą się zapisywać.
Mogą się zapisywać, tak, jest to kwartalna opłata.
Słyszycie? Zapisujcie się.
<laughs> I możemy się spotkać, coś razem porobić. I tutaj też właśnie dosyć ciekawe jest to, że to też powstało przez pytania też innych dziewczyn, nawet fryzjerek, które na przykład mi mówią, wiesz co, bo zepsuł mi się zamek w spodniach i chciałabym sobie go sama przeszyć. No to przyjdź na warsztaty. Więc taka przestrzeń będzie otwarta, będzie można przyjechać, coś sobie naprawić, coś sobie porobić, nauczyć się czegoś. No i to też jest takie fajne, no nie, wyjść z domu.
Tak.
Wyjść z domu po tym tygodniu pracy, wyjść do ludzi i po prostu coś dla siebie zrobić, no nie?
No wiesz, no na tym powiedzmy polega tak jakby normalne życie, nie? Że nie przychodzisz przykład, że nie idziesz do pracy, tylko i później leżysz w łóżku, odpoczywasz, albo przerobiłem dzisiaj 8 godzin i do wieczora leżysz w łóżku, a później jeszcze idziesz spać. Tylko no, że jak coś się dzieje, nie? To jest fajne właśnie w życiu, nie? Na tym polega tak jakby życie, można powiedzieć, nie?
No tak.
Że nie siedzi się założonymi rękami, tylko... I właśnie to jest fajne u ciebie właśnie, że ty ciągle coś próbujesz robić, nie?
Tylko żeby działać.
Że nie siedzisz w domu i tam, nie wiem, na kanapie z pilotem do telewizora, tylko właśnie no, starasz się ciągle być kreatywna, nie?
Ale powiem Ci, że był taki intensywny czas gdzieś, był taki intensywny, że mi zależało, że się zastanawiałam, Zastanawiałam się nad tym, o co chodzi, że ja tak pędzę, że ja tak biegnę jak ten królik w Alicji w Krainie Czarów z tym takim zegarkiem w ręku i bo ten czas, bo ten czas, bo ten czas, no nie? I kiedyś mnie to zastanawiało, czy gdzie ja tak pędzę? Po co ja to tak wszystko robię, no nie? I w pewnym momencie gdzieś tam się to wszystko pozamykało i pootwierało, że już wiem, do którego momentu biegłam. Żeby to się wszystko jakby do jednego momentu jakby takiego, w którym nie będę mogła pracować, no nie? Że to się wszystko zbiegnie jakby w jednym czasie i że wtedy, no nie, przyjdą odpowiedni ludzie i mi wtedy pomogą i gdzieś mnie tam pozbierają i sama się pozbieram, posklejam gdzieś tam.
Mhm.
Więc to też jest ciekawe, no nie?
Zszyjesz.
Zszyję, <laughs>
Zszyjesz się. <laughs> Zszyjesz się.
poreguluję wszystkie te takie pokrętła w sobie, no nie? I znowu jakby nabiorę siły do tego działania, no nie? Bo tak to w życiu jest, no nie? Że nie jest tylko tak wszystko fajnie, tylko życie też nam daje też różne wyzwania, no nie?
No.
I różne przeciwności losu i dajemy radę, no nie?
Płata figle.
I musimy dać wtedy radę. I nawet może nas denerwować w takim momencie to, że ktoś nam powie, a i to będzie dobrze, dasz radę. I ja mówię, Boże, nie mówcie tak nigdy nikomu, <laughs> będzie dobrze.
<laughs>
To jest po prostu takie no proste słowo, ale to w momencie, kiedy ktoś tego nie czuje, to bardzo to boli, no.
Tak się ludzie nauczyli, żeby tak mówić, nie? Ale nie wszyscy zawsze mówią to faktycznie z dobrego serca, o nie?
No, ale może i by chcieli dobrze i tak dalej, nie wiedzą jak by powiedzieć.
No.
I to po prostu, no, takie jest aż, no, w momencie, kiedy jesteśmy naprawdę, jest nam przykro, to trzeba po prostu się z tym pogodzić. No jest mi przykro, muszę w tym momencie posiedzieć i to trochę, no nie, nawet pobyć i zaakceptować to, że jest taka sytuacja, a nie myśleć o tym, że będzie dobrze.
Tak.
<laughs> Gdzieś tam ten moment przyjdzie, że będzie dobrze, no nie?
No.
To samo przychodzi, ale no trzeba też, no nie uciekniemy od problemu, nie? Bo ten problem będzie jakby, no nie, cały czas z nami. No.
No problemy trzeba rozwiązywać też, nie?
<laughs> No, a przede wszystkim zacząć jakby, no nie, jakby od...
To nie ma tak, że jak ktoś ma problemy, to też właśnie, no to co mówiłem właśnie, nikt nie, ktoś ma faktycznie jakieś problemy, no to stara się właśnie rozwiązywać, a nie, że na przykład no siedzi właśnie na kanapie i gdzieś się, dobra, załatwię sobie to jutro, nie? I olewa, i olewa, bo ten problem ciągle
Będzie wracał. Mhm.
będzie wracał, nie?
Ale ja myślę, że to właśnie też tak, czy to jest osoba siedząca na kanapie, czy to jest osoba, która działa, to każda z tych osób to i tak ją dopadnie taki kryzys, no nie, że albo coś tam z abonamentem będzie nie tak, <laughs> albo tutaj w działaniu.
A to będzie większe zużycie wody na przykład.
<laughs> No, także powiem Ci, że zawsze jakieś tam gdzieś coś nas dopadnie, nieważne czy coś robimy, czy nie robimy.
Tak.
I to jest też takie ciekawe, lubię obserwować ludzi i tak patrzeć, no nie, że jak nie mamy problemu, to zawsze się jakiś znajdzie, nie?
Mhm. Tak.
<laughs>
No.
A co jeszcze mógłbym opowiedzieć właśnie tutaj o Basi, to że Basia też jest ambasadorką e-faktury NL. E-faktura, właśnie, bo też chciałem o tym troszeczkę wspomnieć, bo no, jak mi tak się wydaje, e-faktura jest no, też jedną z najbardziej znanych takich firm. Ja porównuję e-fakturę, można powiedzieć też tak, na przykład w Holandii jest Domek NL, nie? To jak komuś powiesz na przykład jakiemuś Polakowi Domek NL, to on dokładnie wie, co to jest za firma, nie? Już każdy to zna. Tak samo jest to z e-fakturą.
Mhm.
I co u Ciebie jest fajne, bo jestem na tej grupie tam ZZP Jerzy, założonym właśnie przez e-fakturę, że ty tam właśnie też fajnie, bo jak się na przykład tam nic nie dzieje na tej grupie, to ty zadajesz pytania ludziom, nie? I oni później odpowiadają. I to jest też fajne, że właśnie starasz się to jakoś tak ciągnąć tą grupę, nie? Do przodu, żeby właśnie angażować ludzi do tego, żeby właśnie coś robili, nie? Żeby właśnie na przykład odpowiadali i tak dalej.
Mm.
To jest fajne.
No, to jest dosyć też ciekawe, że wiesz, że ja jak zaczynałam w Holandii, to też jeździłam na szkolenia. I na tych szkoleniach właśnie spotykałam osoby, które nie wiedziałam, że są z e-faktury. E-faktura bardzo długo się ukrywała, oni dopiero swoją twarz na swoim profilu gdzieś tam pokazali dopiero w zeszłym roku chyba. Także to jest też ciekawe, że jeździłam na szkolenia, uczyłam się od osób, które gdzieś tam, no nie, poniekąd są właścicielami e-faktury. Więc jakby nawet ambasadorka, no nie, to też jest fajne słowo, no nie, ale już tak fajnie brzmi, nie, tak dosłownie, ale powiem Ci, że tak, że lubię polecać firmy, które robią fajne rzeczy, dobre rzeczy, które ułatwiają dużo nam tutaj przedsiębiorcom i nie tylko, tak, bo polecam różne firmy.
No tak. No jak?
Ale co tutaj chciałam to też rozwinąć, w jaki sposób e-faktura mi pomaga, tak? W Polsce pracowałam przez 8 lat w firmie budowlanej, gdzie pomagałam właśnie w kadrach, zatrudniałam i różne rzeczy robiłam właśnie papierkowe. I tak tutaj mogę przyłożyć właśnie tą e-fakturę do mojej firmy.
Mhm.
Ja po prostu tutaj mam taki ułatwiony cały ten pasmo zadań, które muszę przygotować co jest dla księgowego.
Ten proces taki.
Tak. Robię zakupy, wystawiam fakturę i ja mam to w jednej aplikacji, w jednym miejscu, tak? A ja znowu jestem świadoma tego, ile ja musiałam zrobić,
Mhm.
czy godzinówkę przepisać tym pracownikom, na koniec miesiąca, przygotować to do wypłat. Więc po prostu, czy nawet iść z tymi fakturami na nogach, iść do naszego zleceniodawcy i dać mu tą fakturę, żeby on ją podpisał, zaakceptować, odesłać to do szefa.
Tak.
Ile tam było takiej pracy, gdzie potrzebowali osoby, która tym się będzie zajmowała, no nie?
Trochę.
I teraz zobacz, jestem jakby u siebie w firmie, muszę to wszystko przygotować, tak? Bo to muszę przygotować, bo dzięki temu, że ja to będę miała wszystko przygotowane, ja odzyskam część pieniędzy, no nie? Którą, no jak nie, no to Belasting sobie zabierze, no nie?
Tak.
Więc to jest też ciekawe, że można sobie to ułatwić i można to zrobić jednym kliknięciem telefonu. Więc dla mnie to narzędzie jest naprawdę bardzo przydatne. No i mogę się poświęcić właśnie innym rzeczom, tak?
Tak.
Tutaj ta biurokracja też jest potrzebna w każdej firmie. Tego jakby mało kto widzi, że coś takiego się dzieje.
Tak.
No ale w momencie, kiedy już otwieramy firmę, już jest to zgłoszenie, to jednak dobrze jest znaleźć takie narzędzie, które nam po prostu
Mieć taką aplikację właśnie jak e-faktura, żeby wszystko mieć pod ręką.
ułatwia. Mhm. Tak.
No na pewno zaoszczędza to dużo czasu, nie? Jeżeli ktoś faktycznie ma dużo faktur i tak dalej. Właśnie czy te godzinówki trzeba właśnie spisywać, coś co się robiło i tak dalej, no to wtedy to jest bardzo ułatwione, nie? Czy na przykład to przykładowo, nie wiem, głupie zakupy robisz, to tak jak ja na przykład, ja muszę do mojego księgowego mieć ten paragon i wtedy mu go zanoszę i wiesz, i on to tam wtedy skanuje i wysyła do belastingu i tak dalej, a na przykład na e-fakturze tylko wiesz, robisz zdjęcie tego i paragon sobie już możesz wyrzucić, nie?
Mhm.
I to już jest później tam w tej apce, w tym systemie, nie?
Tak, tak, tak.
W tym danym koncie u tego danej osoby, która używa tej aplikacji.
Tak. Tak, tak, tak. Więc to jest też ciekawe. Można też tam wystawić ofertę i przygotować taki wstępny plan, wstępną wycenę dla klienta, wysłać i albo klient to akceptuje, albo nie akceptuje. No mi się też zdarzało tak na przykład robić z dziewczynami, które na przykład mają maszyny przemysłowe i chciały, żebym do nich do domów przyjechała.
Mhm.
Więc to jest też fajne, że mogę tam po prostu rozpisać wszystkie te czynniki, na przykład ile tam czasu zajmuje mi ta droga, dojazd, ile ten czas pracy, kilometry, to auto w firmie, tak, że można to po prostu rozpisać i wysyłasz takiej osobie i ta osoba albo to zaakceptuje, albo nie jedziesz, nie?
Tak. Zgadza się.
A tak to my się często zastanawiamy, no dobra, ale czy mi się to opłaca? No jak nie masz odpowiedniego narzędzia, żeby to zacząć z tym działać, no to no nie przeliczysz tego na kartce papieru, no to nie będziesz wiedział, no nie, czy się opłaca, czy się nie opłaca.
Tak. Zgadza się.
Więc według mnie, no i to jest też fajne, że tą ofertę później jak jest akceptacja klienta, bo z automatu jeden kliknięciem wystawia się faktura, wysyłasz do klienta, jeśli klient nie zapłaci, to możesz sobie tam kliknąć taki czarodziejski guzik, <laughs> upominajka i on nie widzi, że to ty, no nie?
Tak. <laughs> Mhm.
No ale to jest, wiesz o co chodzi, to jest życie.
Kurde, teraz zdradziłaś. Teraz już będą wiedzieli, <laughs> że to ty.
<laughs> No wiesz, to jest akurat potwierdzenie dla jakby dla przedsiębiorcy, dla mnie, no nie, że ja to robię i że to jest jakby, no to jest moja praca, no nie, to są moje pieniądze.
Tak.
<laughs> A wiadomo, no różne sytuacje w życiu każdy z nas miał, miewa. No i różnie to też bywa, no nie, że umawiamy się z kimś i nagle czekamy i też ktoś nie przyjdzie. O, właśnie piesek tutaj przyszedł do nas. <laughs> Też się chciał pokazać.
Siemka.
<laughs> No. Skakał, skakał i wyskakał się tutaj. <laughs> Się kręcił.
I tak, moi drodzy, na dzisiaj to już tyle. Dziękuję Ci, Basiu, za to, że udzieliłaś tego wywiadu, poświęciłaś swój czas, żeby właśnie do mnie na kanał mógł powstać właśnie taki film. Na pewno informacje, które powiedziałaś tutaj, będą przydatne dla ludzi. Pamiętajcie, żeby zapisywać się do Basi na Hopsalala, na różnego rodzaju właśnie takie spotkania z szycia. I też z kreatywnej kobiety, żeby tam się zapisywać. Jeżeli oglądacie dziewczyny, a nie macie planu na siebie, można powiedzieć, na dłuższą metę, to zapraszam do Basi. Ja już się z Wami żegnam, moi drodzy. Tutaj gdzieś pokazuje Wam się przycisk subskrypcji, dzwoneczek oraz łapka. Zachęcam do kliknięcia. Jeszcze raz dziękuję.
Ja Ci też, Tadeusz, bardzo dziękuję za to zaproszenie. Było mi bardzo miło.
O.
To jest mój chyba pierwszy wywiad. <laughs>
<laughs> Ale robiłaś też wywiady u siebie, nie? Na live'ach na Instagramie.
Tak. U siebie tak, ja zapraszałam gości, ale z tej drugiej strony bardzo miło.
Tak.
Dziękuję Ci bardzo za...
A teraz widzisz, zostałaś zaproszona przeze mnie.
<laughs> Bardzo to miłe, dziękuję Ci bardzo.
Proszę. <laughs> Jaka skromność, nie?
<laughs> Sobie posłodzili. <laughs>
<laughs> Tak. Także moi drodzy, dziękuję jeszcze raz i do zobaczenia. I zachęcam do oglądania innych filmów u mnie na kanale. Hej!
Pa!
Hej, drogi widzu! Super, że dotarłeś tutaj ze mną do końca. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, kliknij tam na dole przycisk subskrypcji. Będzie mi bardzo miło. Daj łapkę, napisz komentarz. Do zobaczenia w następnych moich filmach. Tutaj po bokach też się pokazują miniaturki. Do zobaczenia. Hej!